Moi rodzice dali mojej siostrze luksusową willę, a mnie zostawili pusty parking. Zawsze możesz spać pod gwiazdami, myśleli, śmiejąc się cicho. Lecz kiedy przekształciłem ten parking w biznes, chcieli mieć w nim udział. Powinienem był wiedzieć, że ta kolacja była pułapką. Moi rodzice nigdy mnie nie zapraszali, chyba że mieli jakiś powód zwykle, żeby przypomnieć mi, jak wielkim rozczarowaniem jestem. Mimo to poszedłem, bo gdzieś głęboko miałem tę głupią nadzieję, że może, tylko może, tym razem będzie inaczej. Pracuję jako mechanik, nic wykwintnego, ale jestem w tym dobry. Naprawiam rzeczy, dostaję wynagrodzenie i zajmuję się swoimi sprawami. Tymczasem moja siostra Emily jest ich idealnym, małym aniołkiem. Nigdy nie miała prawdziwej pracy, zawsze wszystko miała podane na tacy. Mogłaby spalić ich dom, a oni i tak znaleźliby sposób, by obarczyć mnie winą. Wchodzę więc do domu, a Emily już tam siedzi, popijając wino, jakby należało jej do tego miejsca. Tata siedzi przy stole, przeglądając gazetę, a mama w kuchni udaje, że jest zajęta, żeby nie musiała na mnie patrzeć. Wow, szyderczo się uśmiecha Emily, naprawdę się pojawiłeś? Co cię tak zajęło, że zrezygnowałeś z wymiany opon? Zignorowałem ją i usiadłem. Mama powiedziała, że to ważne. Tata w końcu złożył gazetę i oznajmił. Zdecydowaliśmy, że podzielimy nasze majątki. Emily od razu się rozpromieniła, już wiedziała, że dostaje coś wielkiego. Mama uśmiechnęła się do niej. Dajemy ci domek na plaży, kochanie. Emily zaniemówiła, chwytając się za klatkę piersiową, jakby zdobyła Oscara. O mój Boże, ten w Monterey. Mama skinęła głową. Tak, kochanie, teraz jest twój kropka. Siedziałem tam, czekając, musi być coś też dla mnie, prawda? Tata zwrócił się do mnie z obojętnym wyrazem twarzy. A ty, Logan, dostajesz parking. Zamilkłem. Mrugnąłem. Co? Ten stary parking przy 8 ulicy? Mama machnęła ręką, jakby mi coś dobrego czyniła. To ziemia, możesz z nią coś zrobić. Emily wybuchnęła śmiechem. O mój Boże, to jest niesamowite. Odwróciła się do mnie z szyderczym uśmiechem. Przynajmniej zawsze będziesz miał miejsce, gdzie możesz spać pod gwiazdami. Tata zaśmiał się. Ten parking jest pusty od lat, ale hej, może otworzysz tam stoisko z lemoniadą albo coś podobnego. Mama dodała, zwracając się do mnie. Zawsze mówisz, że chcesz coś zbudować dla siebie. Teraz masz szansę. Patrzyłem na nich i pomyślałem, że to nie była nawet obelga udawana jako uprzejmość, to była po prostu kupa śmieci. W mojej głowie przebłysła pamięć, ja, mający 16 lat, wracający do domu, całkowicie pokryty smarem po mojej pierwszej pracy w warsztacie samochodowym.
Byłem taki dumny, wszedłem z pierwszym czekiem w ręku, podekscytowany, by pokazać im, że ciężko pracuję. Emily siedziała na kanapie, marudząc, że chciałaby nowy samochód na swoje urodziny. Tata nawet na mnie nie spojrzał. Będziesz pachniał olejem do końca życia. Co? Mama potrząsnęła głową. Przynajmniej jest użyteczny, może kiedyś naprawi ci samochód za darmo, Emily. A ona nigdy nie musiała, tego samego tygodnia kupili jej nowego BMW. A teraz, po latach, nic się nie zmieniło. Wziąłem głęboki oddech i oparłem się od stołu. Jesteś poważny, Shruks. Powinieneś być wdzięczny, że w ogóle coś ci dajemy. Emily zaśmiała się. Może kiedyś zarobisz wystarczająco dużo, by kupić prawdziwą nieruchomość. Zaczęli się śmiać, jakby to było najzabawniejsze na świecie. Uściskałem krawędź krzesła tak mocno, że moje kostki zrobiły się białe, ale nie krzyknąłem, nie spierałem się, tylko skinąłem głową, dobrze. Mama zmarszczyła brwi. Tyle, dziękuję. Wstałem i rzekłem. Ach, coś z tego zrobię. Spojrzałem na Emily, a ona, przewracając oczami, dodała. Nie przychodź z potem, bo nie będę cię tolerować. Pewnie, Logan. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co zrobisz z kawałkiem betonu, dodał tata, potrząsając głową i mrucząc. Zawsze taki dramatyczny. Wyszedłem, nie mówiąc ani słowa więcej. Dobrze, myśleli, że mogą mnie upokorzyć. Przemieniłem ten bezużyteczny parking w coś, czego nigdy by się nie spodziewali i kiedy to zrobiłem, pożałowali każdego słowa. Stałem przed tym parkingiem, wpatrując się w niego, jakby to był jakiś chory dowcip, popękany chodnik, chwasty wyrastające przez asfalt, zardzewiały stary znak, który ledwo trzymał się słupka. Moi rodzice nie tylko mnie oszukali, ale i śmiali się przy tym. Chcieli, żebym poniósł porażkę. Upewniłem się, że zakrztuścili się własnymi słowami. Następnego ranka złożyłem wnioski o pozwolenia na stacjonowanie food trucków. Jeśli to był tylko kawałek betonu, to upewnię się, że stanie się on dochodowym kawałkiem betonu. W ciągu tygodnia podpisałem umowy z niektórymi z najlepszych lokalnych właścicieli food trucków, tacos, burgerów, kawy, a nawet zbyt drogich wegańskich misek dla hipsterów. Wziąłem małą pożyczkę nie z banku, lecz od mojego szefa w warsztacie, tego faceta, który naprawdę wierzył w ciężką pracę. Użyłem jej na ustawienie świateł, miejsc do siedzenia, muzyki i banerów, żeby przemienić to miejsce w coś prawdziwego. 3 tygodnie później ten bezużyteczny parking zamienił się w pełnoprawne centrum gastronomiczne, z muzyką na żywo i kolejkami wzdłuż całej ulicy.
I wtedy zaczęła się zabawa. Około miesiąca później, gdy miejsce stało się wiralem w mediach społecznościowych, zobaczyłem jej mamę pojawiła się w swoim drogim płaszczu, rozglądając się, jakby właśnie weszła do wysypiska. Sprawdzałem stan zapasów, gdy podeszła i zapytała. Czy to właśnie zrobiłeś? Marszcząc nos na tłum cieszących się posiłkami, odparłem. Tak, cóż, dałaś mi śmieci, więc zrobiłem z tego coś. Kropka. Ona ostro wydała powietrze, wyraźnie nie dzika. To nie jest prawdziwy biznes. To tylko faza, prawda? Zaśmiałem się. Faza, która zarabia więcej niż kariera influencerki Emily. Jej twarz zadrżała, a jak na zawołanie, Emily wyszła za róg i zatrzymała się martwą, gdy zobaczyła to miejsce, a jej zwykły arogancki wyraz zniknął. Co do licha? Przekształciłaś to w jakiś, co to, pchli targ. Uważam, że to nazywa się udanym biznesem, odpowiedziałem. To żart. To nie są prawdziwe pieniądze, oznajmiła, rozglądając się wokół. A więc dlaczego setki ludzi wydają tu swoje fikcyjne pieniądze, skoro co noc kilku klientów naprawdę klaszcze? Twarz Emily zarumieniła się. Mamo, powiedz coś, marudziła. Mama odczyściła gardło. Logan, martwimy się, że to nie wydaje się stabilne. Podniosłem jedną brew. Stabilne? Jak ten w pełni umeblowany domek na plaży, który dałeś Emily za darmo. Emily szybko dodała. Nie możesz tego sprzedać, to jest własność rodzinna. Wybuchnął u mnie krótki śmiech. Ach, teraz to własność rodzinna? To śmieszne, bo kiedy wszyscy się ze mnie śmialiście, nie słyszałem ani słowa o rodzinie. Zacisnęła szczęki. To nie jest uczciwe, nie zasłużyłeś na to. Powoli odwróciłem się, by jej się przyjrzeć. Naprawdę mi to mówisz? Skrzyżowała ramiona, ale jej pewność siebie zachwiała się. Mówię tylko, że sprzedaż tego byłaby zdradą rodziny. Pochyliłem głowę. Kiedy mi to podsunęłaś jako żart, to nie była zdrada. Mama wyglądała, jakby szukała czegoś do powiedzenia, aż w końcu znalazła. Cóż, jeśli ten biznes idzie tak dobrze, może powinniśmy rozważyć partnerstwo. Wpatrywałem się w nią, a potem wybuchnąłem głośnym śmiechem tak głośnym, że kilku klientów odwróciło się, by zobaczyć, co się dzieje. Żartujesz, prawda? Zapytałem. Zignorowałeś mnie, upokorzyłeś, dałeś mi nic, a teraz, kiedy zrobiłeś coś z tych śmieci, chcesz jeszcze coś. Dodała Emily, skrzyżowując ramiona. To jest już pieniądz rodzinny, oznajmiłem zimno, patrząc jej prosto w oczy. Już dostałaś swoją część. Żyj z tym.
I potem, bez słowa więcej, odwróciłem się i poszedłem prosto do mojego biznesu, zostawiając ich stojących jak posągi. Myśleli, że mogą mnie złamać, ale ja dopiero zaczynałem. Zaczęło się od telefonu. Byłem w moim biurze małym, przerobionym kontenerze transportowym na obrzeżach mojego rozwijającego się biznesu food trucków, gdy zadzwonił telefon od mamy. Spojrzałem na ekran przez chwilę, zanim odrzuciłem połączenie. Minutę później zadzwoniło kolejne, potem jeszcze jedno. Uśmiechnąłem się, już coś musiało się dziać. Mój park food trucków stał się najgorętszym miejscem w mieście. Mieliśmy muzykę na żywo, wydarzenia weekendowe, strefy VIP i influencerów ustawiających się w kolejce. W ciągu miesiąca zarabiałem więcej, niż kiedyś zarabiałem w ciągu roku w warsztacie. I nagle moja rodzina, która śmiała się mi w twarz, nie mogła przestać dzwonić. Kilka dni później, nadzorując dostawę na parkingu, usłyszałem głos, który sprawił, że skóra mi zamarła. Logan. Odwróciłem się. Emily stała tam, z rękami skrzyżowanymi, tym razem nie z szyderczym, lecz zdesperowanym wyrazem twarzy. Uniosłem jedną brew. Wow, naprawdę przyszedłeś na parking. Co, twój samochód się zepsuł? Ostro wydała powietrze. Muszę z tobą porozmawiać. Sprawdziłem zegarek. Mam 5 minut, nie marnuj ich, powiedziałem. Jej szczęka się zacięła, ale połykała dumę. Muszę sprzedać domek na plaży. Mrugnąłem, ten sam domek, z którego się chwaliłaś. Ona zignorowała to. Rynek jest teraz do bani, a ja potrzebuję szybko pieniędzy. Uśmiechnąłem się szyderczo. Pozwól, że zgadnę, za dużo luksusowych wakacji, designerskich torebek i przepłacanych latte? Zabrzmiało to sztywno. To skomplikowane. Wymamrotała. Po prostu powiedz, że pomożesz. Oparłem się o food truck, skrzyżowałem ramiona. Pomóż, rzekła, wahając się. Potrzebuję 200 000 dolarów, żeby spłacić długi, zanim będę mógł wystawić domek na sprzedaż. Zaświergotałem. O rany, to ciężko. Odwróciłem się do dostawy i skinąłem do kierowcy. W każdym razie, powodzenia z tym. Ona złapała mnie za ramię. Naprawdę? Masz pieniądze? Odsunąłem się. Ach, teraz mój biznes jest wystarczająco poważny, żebyś błagała o pożyczkę. Jej twarz zarumieniła się. Logan, jesteśmy rodziną, zaśmiałem się ironicznie. Ostatnim razem mówiłaś, że jestem żartem, gdzie podziałała się ta cała energia teraz? Na chwilę otworzyła usta, po czym je zamknęła. Oddam ci pieniądze, w końcu powiedziała, głos nieco cichszy. Proszę. Wpatrywałem się w nią przez dłuższą chwilę, po czym pochyliłem się i powiedziałem. Nie. Jej oczy rozszerzyły się.
Nie? Uśmiechnąłem się lekko. Właśnie tak, tak samo jak ty, mama i tata mówiliście nie, kiedy potrzebowałem wsparcia, tak samo śmialiście się mi w twarz. Więc nie, Emily, nie uratuję cię, kropka. Zrobiła krok w tył, naprawdę zszokowana, po czym wściekłość zalała ją. Naprawdę? Po prostu pozwolisz mi ponieść porażkę? Wzruszyłem ramionami. To nie mój problem. I odszedłem, lecz to nie było jeszcze koniec. Tydzień później wjechałem na mój parking i zobaczyłem rodziców stojących tam. Mama wyglądała na zirytowaną, tata zmęczonego. Logan, zaczęła mama. Musimy porozmawiać. Westchnąłem. Pozwól, że zgadnę, Emily uciekła do ciebie płacząc, a teraz jesteście tu, żeby wpuścić we mnie trochę rozsądku? Mama zacisnęła usta. To poważna sytuacja. W końcu tata powiedział. Potrzebujemy twojej pomocy, synu. Uniosłem jedną brew. Synu? Och, teraz znowu jestem twoim synem? Mama dodała. Firma twojego ojca nie radzi sobie, mamy kłopoty finansowe. Powstrzymałem chęć uśmiechu. Och, powiedziałem, udając zaskoczenie. Masz na myśli, że rodzina, która dała mojej siostrze willę, a mnie kawał betonu, ma problemy? Kto by się tego spodziewał? Mama z rozdmuchanymi nozdrzami. Nie bądź dziecinny, Logan. Przechyliłem głowę. Dziecinny? Jak wtedy, gdy śmiałeś się w czyjąś twarz, kiedy ktoś miał kłopoty? Tata westchnął. Nie potrzebujemy wykładu, potrzebujemy pożyczki. To był ten złoty moment, pocierając brodę, zapytałem. Ile? Mama powoli odpowiedziała. 500 000. Zaśmiałem się głośno. Nie może być 500 000? Tata skinął głową, wyglądając wyczerpanym. Teraz jesteś udany, możesz nam pomóc. Skrzyżowałem ramiona. Ach, czyli teraz jestem udany? Mama wybuchnęła. Nie bądź zbójnym, Logan, jesteśmy twoją rodziną. Pozwoliłem tym słowom zawisnąć w powietrzu. Potem uśmiechnąłem się i rzekłem. Pozwól, że ci powiem coś o rodzinie. Zrobiłem krok w stronę rodziców. Rodzina nie wyśmiewa cię, gdy masz trudności. Rodzina nie traktuje cię jak żart. I rodzina nie pojawia się tylko wtedy, gdy czegoś potrzebuje. Mama zbledła, a tata wymamrotał. Logan, proszę. Wzdychając, pokręciłem głową. Podjąłeś swoje decyzje. Wskazałem na mój parking. Mój sukces, moje imperium, ja zbudowałem swoje. I robię swoje kropka. Potem dodałem. Nie dam wam ani grosza. Mama wykrzyknęła. Ty, niewdzięczny człowieku. Podniosłem rękę. Nie.
Koniec, powiedziałem, odwracając się. Logan! Zawołał tata. Jeśli odejdziesz od tego. Odwróciłem się i zapytałem. Jeśli odejdę? Masz na myśli, jak wy odeszliście ode mnie? Cisza, po czym skinąłem głową. Tego właśnie oczekiwałem i zostawiłem ich stojących tam. Następnie moja zemsta nie polegała tylko na mówieniu nie, chodziło o to, by upewnić się, że oglądali, jak odnoszę sukces. Myślałem, że już z nimi skończyłem. Wyraziłem się krystalicznie jasno. Bez pieniędzy, bez pomocy, bez drugiej szansy. Ale ludzie tacy jak moi rodzice i Emily nie znoszą odmowy i oto, kilka dni później, wrócili do walki. Zaczęło się od złych recenzji online. Sprawdzałem telefon, gdy zobaczyłem pierwszą. Jedna gwiazdka, to miejsce jest przecenione, jedzenie przepłacone, a właściciel niesamowicie niegrzeczny. Unikajcie. Potem kolejna recenzja na jedną gwiazdkę. Moje doświadczenie było okropne, personel jest nieprofesjonalny, a całe miejsce pachnie śmieciami. I jeszcze jedna. Nie wspierajcie tego biznesu, właściciel to samolubny, niewdzięczny człowiek, któremu nie zależy na rodzinie. Zaśmiałem się i rzekłem. Fajnie próbujesz, mamo. Zawsze miała tę skłonność do odgrywania roli ofiary, najpierw rzucała cię pod autobus, a potem udawała, że jest poszkodowana. Mogłem już wyobrazić sobie, jak siedzi w kuchni, złościąc się, pisząc fałszywe recenzje, popijając swoje przepłacone wino. Ale to nie było wszystko. Kilka dni później zjawił się inspektor miejski z anonimową skargą. Powiedział, niemal zawstydzony. Ktoś zgłosił, że wasze pozwolenia mogą nie być zgodne z przepisami. Skinąłem głową. Pozwól, że zgadnę, kobieta w średnim wieku i jej rozpieszczona córka. Facet podrapał się po głowie. Nie mogę powiedzieć, kto to zgłosił, ale coś mi mówi, że już wiecie. Wiedziałem dokładnie, kto to był. Potem przyszła kolejna skarga, tym razem dotycząca mojego obszaru do siedzenia, rzekomo naruszającego wymogi przestrzenne. Następnie kolejna o poziomach hałasu, jeszcze jedna o bezpieczeństwie żywności. Próbowali zatopić mnie w prawnej czerwonej taśmie, utopić w karach, chcieli zabić mój biznes, zanim mógł się jeszcze rozwinąć. Ale oto sedno, nie jestem taki łatwy do złamania. Zamiast wpadać w panikę, stawiłem opór. Zatrudniłem prawnika. Każde pozwolenie, każda licencja, każda regulacja została sprawdzona, ponownie sprawdzona i zabezpieczona tak ściśle, że nawet inspektor miejski przyznał, iż wszystko jest w porządku. Podwoiłem działania marketingowe, jeśli chcieli zrujnować moją reputację, przytłoczyłem ich pozytywną energią.
Zacząłem organizować specjalne wydarzenia, rozdawać gratisy, koncerty na żywo, zwróciłem się do lokalnych influencerów, zapraszając ich na wieczory VIP z degustacjami. Rozszerzyłem działalność, jeśli wcześniej uważali mnie za problem, to nie mieli pojęcia, co nadchodzi. Wynająłem dodatkową przestrzeń obok, by otworzyć piwiarnię na świeżym powietrzu. Nawiązałem współpracę z lokalnymi artystami, by organizować weekendowe targi rzemieślnicze. Przekształciłem ich drobną próbę sabotażu w darmową reklamę, a biznes rozkwitł. Potem Emily popełniła największy błąd w swoim życiu. Była sobota, najruchliwsza noc w tygodniu. Powietrze wibrowało muzyką, śmiechem i zapachem świeżych tacos. Kolejka ciągnęła się przez cały parking, a miejsce było pełne ludzi. Wtedy usłyszałem krzyk przy wejściu. To miejsce to żart. Odwróciłem się, a tam, pijana, stała Emily. Jej włosy były rozczochrane, makijaż rozmazany, a droga designerska sukienka była pomarszczona, jakby wcześniej płakała w samochodzie. Wchodząc, mama była tuż za nią, chwytając ją za ramię. Emily, przestań, to nie ty. Oderwałem się od niej i powiedziałem. Nie mogę uwierzyć, że myślisz, iż jesteś lepsza od nas. Ona krzyknęła. Spójrz na ciebie, jesteś mechanikiem udającym biznesmena. Kilku klientów odwróciło się, wyciągając telefony. Uśmiechnąłem się. Idealnie. Podszedłem do niej, mówiąc spokojnie. Emily, odejdź. Ona podeszła bliżej, chwiejnie. Myślisz, że teraz jesteś wielkim graczem, co? Myślisz, że jesteś lepsza od nas? Uśmiechnąłem się szyderczo. Nie muszę o tym myśleć, po prostu taki jestem. Jej twarz skrzywiła się z wściekłością. Jesteś nic, nic. I wtedy niespodziewanie chwyciła drinka z przypadkowego stolika i rzuciła nim w moją stronę. Fala zimnego piwa uderzyła mnie w klatkę piersiową. Cały parking zamarł. Sekundę później dwóch moich ochroniarzy obaliło ją na ziemię. Tłum wybuchł okrzykami, westchnieniami i szeptami. Mama krzyczała. Puść ją, to twoja siostra. Otrzepałem przemoczoną koszulę i zwróciłem się do szefa ochrony. Zadzwoń na policję. Oczy Emily rozszerzyły się z przerażenia. Co? Nie, Logan, nie rób tego. Przykucnąłem, ściszając głos. Czynisz, co czynisz, to konsekwencje twoich działań. 10 minut później niebieskie i czerwone światła migotały na parkingu. Mama była w histerii. Rujnujecie rodzinne imię. Wykrzyknąłem. Właśnie, pani zrobiłaś to sama. Kropka. Emily została wsadzona na tył radiowozu, płacząc, błagając, wyglądała dokładnie tak, jak ja wyglądałem te wszystkie lata temu, kiedy mnie upokarzali, ale w przeciwieństwie do nich, mnie to nie obchodziło. Mama zwróciła się do mnie, drżącym głosem.
To jest twoja siostra, zrób coś. Skrzyżowałem ramiona. Ach, masz na myśli, jak ty zrobiłaś coś, kiedy dałaś mi nic i śmiałaś się mi w twarz. Na to nie miała odpowiedzi. Odwróciłem się i wróciłem do moich klientów. Zawołałem przez ramię. Mam nadzieję, że domek na plaży jest tego wart. I wróciłem do mojego rozwijającego się biznesu. Chcieli patrzeć, jak ponoszę porażkę, teraz mieli miejsca w pierwszym rzędzie na mój sukces. Po pijackim załamaniu Emily i jej aresztowaniu myślałem, że w końcu zrozumieją przesłanie. Pomyliłem się. Tydzień później mama i tata znów zjawiły się w moim biznesie. Tym razem nie byli wyniośli, nie śmiali się, wyglądali na zdesperowanych. Byłem w trakcie spotkania z moim organizatorem wydarzeń, gdy zauważyłem, że krążą przy wejściu niezręcznie i nie na miejscu przez lata, bo to ja zawsze czułem się przy nich mały, nigdy wystarczająco dobry, nigdy wartościowy. Teraz to ja byłem u steru. Zakończyłem spotkanie, pozwoliłem im jeszcze chwilę poczekać, a potem podszedłem, skrzyżowawszy ramiona. Wróciliście. Mówiąc spokojnie, dodałem. Pozwólcie, że zgadnę, Emily wysłała was, bo jest zbyt zawstydzona, by stanąć mi w twarz. Tata odczyścił gardło. Musimy porozmawiać, Logan. Uniosłem jedną brew. Och, jak ta rozmowa, kiedy śmiałeś się mi w twarz i dałeś mi kawał śmieci, a Emily dałeś willę. Mama zacisnęła usta. To nie chodzi o przeszłość. Zaśmiałem się. Och, chodzi o przeszłość, bo gdybyście nie traktowali mnie jak śmiecia, nie stalibyście tu, błagając mnie o pomoc. Jej oko zadrżało, ale starała się zachować spokój. Jesteśmy w tarapatach. Wiedziałem to już dawno, Emily wyczerpała limity swoich kart kredytowych, próbując nadążyć za pozorami. Jej domek na plaży był na skraju przejęcia przez bank, bo trzykrotnie go refinansowała, żeby sfinansować swój influencerowy styl życia. A biznes taty tracił pieniądze, bo gospodarka się zawaliła, a jego zaufani partnerzy biznesowi go opuścili. Tonęli, a ja byłem ich jedyną deską ratunku. Tata westchnął. Logan, jesteśmy rodziną i rodzina sobie pomaga. Wybuchnąłem śmiechem. To bogate w ogóle nie zależało wam na rodzinie, kiedy mnie oszukaliście, a teraz, kiedy jesteście bankrutami, nagle to kwestia rodziny. Mama napięła się. Masz więcej niż wystarczająco, żeby nam pomóc. Dlaczego jesteś taki zgorzkniały? Podszedłem bliżej, ściszając głos. Ach, nie zgorzkniony byłbym, gdybym kupił wasz dom, tylko po to, żeby was z niego wyrzucić. Ich oczy rozszerzyły się, twarz taty zbledniała. Nie zrobiłbyś tego? Uśmiechnąłem się szyderczo.
Nie zrobiłbym, bo oto rzecz, czekałem na tę chwilę, po upadku Emily, po waszych drobnych próbach sabotażu, wiedziałem, że zaczniecie się schylać, więc przygotowałem plan awaryjny. Podczas gdy tonęliście w długach, kupowałem nieruchomości, rozszerzałem się, a zgadnijcie co wasz dom z dzieciństwa, dom, który bank wystawił na sprzedaż, kupiłem ja. Kropka. Mama zbledła. Nie. Wyszeptała. Kłamiesz. Wyciągnąłem telefon, przewinąłem i pokazałem potwierdzenie e-mail. Logan, potwierdzono zakup nowej nieruchomości. Ręce taty drżały. Kupiłeś nasz dom. Chryknął. Pochyliłem głowę. Masz na myśli dom, który mówiłeś, że już nie jest moim domem, tam, gdzie pozwoliłeś Emily traktować mnie jak śmiecia. Mama chwyciła mnie za ramię. Logan, zrobiłbym wszystko, tylko nie zabieraj jej domu. Odsunąłem się. Teraz rozumiecie, co to znaczy mieć coś oderwanego. Ona zaczęła płakać, ale mnie to nie obchodziło. A potem nadszedł ostateczny cios. Spojrzałem na nich, wziąłem głęboki oddech i powoli rzekłem. Wiecie co? Nie jestem bezduszny, oddam wam ten dom. Mama zaniemówiła. Oddasz? Tata wydał drżący westchnienie ulgi. Uśmiechnąłem się. Oczywiście pod jednym warunkiem. Oboje skinęli głowami gorączkowo. Wyciągnąłem długopis i papier z kieszeni, kontrakt, który już przygotowałem. Pozwolę wam w nim mieszkać, ale ja będę właścicielem, a wy będziecie mi płacić czynsz co miesiąc, bez opóźnień. Mama otworzyła szeroko usta. Logan, nie możesz być poważny. Pochyliłem się. Och, jestem śmiertelnie poważny. Tata połknął ciężko. Ile? Nazwę cenę była wysoka, bardzo wysoka, więcej niż uczciwa dla rynku, ale wystarczająco wysoka, by czuli jej ciężar co miesiąc. Mama zmarszczyła twarz z przerażenia. Obciążasz nas czynszem za mieszkanie w naszym własnym domu? Wypluła. Nie. Odpowiedziałem z uśmiechem. Płacicie za to, że mieszkacie w domu w Nowym Jorku. Cisza, tata westchnął. Nie mamy wyboru, prawda? Wzruszyłem ramionami. Oczywiście, że macie, w mieście jest mnóstwo tanich motelów. Mama patrzyła na mnie gniewnie, ale wiedziała, że przegrała. Powoli, drżącymi rękami, tata podpisał kontrakt, a mama chwyciła długopis i wbijała go w papier tak mocno, że myślałem, iż zaraz go podrze, gdy skończą. Wziąłem kontrakt, starannie go złożyłem i wsunąłem do kieszeni. Przyjemność robić interes z wami. Kropka. Odwróciłem się, zostawiając ich stojących tam.
Tata opadł o ścianę, pocierając skronie, a mama otarła łzy, jej twarz była maską czystego upokorzenia. Całe życie poniżali mnie, śmiali się ze mnie, traktując, jakbym był niczym. Teraz ja posiadam ich dom, ich przyszłość, ich samych, a kiedy wróciłem do mojego biznesu, uśmiechnąłem się. Myśleli, że jestem nic, a teraz mam wszystko, a oni nic.